Cześć, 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 witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. To jest naprawdę niesamowite, kolejny odcinek, godzina dziewiętnasta. Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, jesteśmy w więzieniu, ale dzisiaj mam mega sekretny, tajny plan, albowiem, no Tościk w poprzednim odcinku uciekł, jak wiecie, i dzisiaj ja się też postaram uciec, no może mi pomoże, coś tam mi mówi, że może mi pomoże, więc zobaczymy, może przyjdzie, a jak nie, no to my będziemy musieli sobie jakoś samo poradzić sami, ale mam nadzieję, że nam się uda. No i tutaj jest policjant, więc muszę być troszeczkę cicho, zostawcie łapę i suba, moi drodzy, bo naprawdę wbijamy już zaraz dwadzieścia pięć koła. Panie policjancie, co tam u pana słychać? Dzień dobry.
Eee, maszeruję sobie po więzieniu właśnie i sprawdzam, czy nikt mi czasem nie spiernicza.
Ale, ale o co ci chodzi? Przecież ja tutaj nie uciekam, przecież ja tutaj jestem kulturalnym więźniem, wszystko jest ładnie.
I dlatego dostajesz chlebek.
O, dziękuję za chlebek, a mogę troszkę więcej?
Nie.
Ale to jest chami prostak z ciebie, chami prostak z ciebie jest.
Nie, no dobra, masz w celi.
No ale to, to takie średnie, takie jest zachęcenie, żebym tutaj wszedł. No nie, no to dlaczego mnie zamykasz, no? A proszę, pokaż mi innych, innych więźniów w więzieniu, bo ja w ogóle ich jeszcze nie widziałem, no. Muszę jakoś uciągnąć uwagę.
No nie wiem, czy ich chcesz widzieć, bo ja już na jednym odcinku niestety ich widziałem i trochę żałowałem potem.
<laughs> Ale to może byś tutaj zrobił porządek w tym więzieniu, co? Bo ja ci pokażę, gdzie jest brud.
No dobra, dobra, pokaż mi, gdzie jest brud.
Zobacz sobie. To jest brudne, to co to jest w ogóle? Co? We, we, weź to, weź to.
No, kazałeś mi to zrobić na swoim własnym odcinku, wariaciku.
Ale, ale...
Ej, oddaj dźwignię, oddaj dźwignię, oddawaj dźwignię w tej chwili. O!
Nie zabijesz mnie. A czemu ty nie masz drzwi? <laughs> Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Ała, bije mnie. Czemu to jest pająk? Dobra, ja uciekam, elo. Elo, uciekam, elo, elo, elo. No, no jak ja mam uciec z tego więzienia? No muszę zrobić jakiś tajny podkop.
No najlepiej nie uciekaj po prostu. To jest taka moja propozycja.
A ile mam tutaj jeszcze siedzieć? Ile mi zostało wyroku?
Jeszcze dziewięć lat.
dziewięć lat, ale co? dziewięć lat to ja tam tutaj siedzieć, aż będę miał y, dwadzieścia siedem lat, tak? W tym więzieniu.
Tak.
No, no, no.
Co w tym dziwnego?
E, to w tym dziwnego, że no to jest nie fair. To jest nie fair, że ja mam tutaj tyle siedzieć.
No?
No dlaczego ja mam siedzieć? Za, za...
Wiesz, co jest nie fair?
Nie, wiesz co? Powiedz mi za co, za co? Teraz poproszę listę moich przestępstw.
Oj, mówię ci to co odcinek. Zabicie villagera, nielegalne biznesy, handel bronią.
Handel bronią, chyba z bronią, a nie bronią, ty zły człowieku. Nie handlowałem bronią.
Ej, a w ogóle to wiesz, co jest niesprawiedliwe? Że to ja tutaj muszę z wami siedzieć.
No w sumie to jest trochę słabe, no. No ale my cię przecież nie dokuczamy, jest spoko.
Jak to nie? Musiałem ostatnio wykonywać jakieś wyzwania.
Co? Co? Ale, ale sam się na to zgodziłeś.
I zginąłem pod prysznicem dwa razy.
<laughs> Ale to, to, to było takie, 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 hmm, takie, mm, takie fajne.
No, mm.
<laughs> A ile, ale ile razy, a ile razy ty nas zabiłeś?
No właśnie, tak mówisz, że fajne.
Chwila, bo to mamy niewyjaśniony konflikt.
No bo uciekacie, no bo uciekacie.
Dobra, wiesz co?
Ja wykonuję swój zawód.
Nie, wiesz co? Ja idę do celi, ja idę do celi i ja mam to wszystko gdzieś.
Dobra, miłej zabawy.
A, dziękuję <laughs> bardzo. Y, moi drodzy, będziemy teraz robić podkop, ale muszę być naprawdę mega cicho, więc może zaczniemy gdzieś tutaj. Co to jest za nick?
Nie ma wody.
Co to jest za nick?
Cicho, Dejwik, cicho.
Tościk?
Tak, to ja. Cicho.
Tościk? Dobra, jestem cicho mega.
Widzę cię, widzę cię.
To...
Czekaj, zrobię ci dra-, zrobię ci drabinę.
Tościk, czy to ty? Tościk?
Tak, tak, tak.
Co ty tutaj robisz, Tościk?
Patrz. O! Spadłem, dobra, chodź stary, chodź szybko, szybko.
Tościk, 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 idę, idę.
Szybko. Idź na dół, idź na dół, drabiną na dół, drabiną na dół.
Czekaj, którędy, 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 ty, ty? Ja, ty przyszedłeś po mnie, Tościk! Którędy, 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 tędy?
Przyszedłem, stary. Teraz, teraz uciekamy, uciekamy, tak, w tą stronę, tą, w tą, w tą stronę.
O nie, to jest jakaś woda, jak ona spowalnia.
I leć dalej, leć dalej, leć dalej.
Jezu, co tu się dzieje, jaki...
A ta woda to jest, to jest męczące, no ale dobra.
Nie, dobra. Dobra, jest, udało się to tylko przez chwilę.
To nie, niedługo jest, no dobra, lecimy, lecimy.
Uciekam! Uciekam z więzienia, Tościk!
Dobra, jest idealnie, udało się nam, stary.
Tościk, czy to się uda? Gdzie to od nie?
Biegnij, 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 biegnij. Tam teraz jesteśmy przy końcówce, ale nie możemy tutaj się zatrzymać. On nie może nas nakryć. Czekaj, przesuń się. Masz pochodnie? Nie masz pochodni na pewno, bo tu nigdzie nie byłeś.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Dobra, muszę to zamurować niestety, żeby nie było widać, gdzie ten podkop zaczęliśmy robić.
Dobra, dobra, dobra.
Kopiemy się tam dalej i na samym końcu zrobimy sobie bazę, stary. Mam nadzieję, że trafimy na jakiś węgiel po drodze, bo wtedy jak się tam dostaniemy, to będziemy mogli sobie zrobić taką bazę podziemną na razie i wtedy będziemy bezpieczni.
Dobra. Okej.
Potrzebujesz czegoś?
Okej.
Jesteś głodny może?
Wiesz co, nie, no możesz troszkę dać, no bo w sumie tak troszkę, troszkę, troszkę.
Ale masz, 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 masz tutaj.
Dziękuję ci, Tościk, w ogóle jak ty, jak ty to zrobiłeś, że tutaj przyszedłeś?
Masz.
Jak ty w ogóle się tak idealnie wkopałeś?
Stary, wymyś-, wymyśliłem to, że no, po kordach, stary, sprawdzałem kordy, idealnie wkopałem się pod twoją, pod twoją, pod twoją celę.
Nie wierzę, co za mistrz w ogóle. Dziękuję ci, Tościk.
To, to, to był jedyny sposób, stary, żeby cię wyciągnąć tak, żeby nikt nie zauważył.
Ja nie wiem, jak mam ci się odwdzięczyć, ale to nie wychodzimy do góry, na razie nie ryzykujemy, tak?
Na razie nie, na razie nie, on nie może nas teraz odnaleźć. Musimy się wkopać tutaj i spędzić tutaj kilka dni.
Dobra, dobra, dobra. A masz drugi kill off?
Nie, nie, nie mam niestety kilofa drugiego.
No dzisiaj, kurczę, no.
A i mogłem zabrać, a odłożyłem, widzisz?
Właśnie to by się przydało.
Ale tu na sam koniec się wkopiemy. Yy, będziemy potrzebować stary węgiel i tak dalej. Ale możemy...
Mhm.
Ej, ale możemy zrobić ci kilof. Możemy zrobić ci kilof.
Właśnie, masz, masz drewno?
Mam drewno, mam drewno i mam, mam crafting, wszystko.
O.
I dobra, mam kopalnię, stary, chodź.
Kopalnię?
Tak, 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 tu jest idealny.
Dobra, idę.
I mam węgiel, mam węgiel.
Ale nam się trafiło.
Stary, jaki kanion znalazłem! Jaki kanion!
Pokaż, idę zobaczyć, idę zobaczyć.
Dobra, stary, robię, robię już pochodnie.
Co to jest? A widzę, widzę, widzę też węgiel, no. Dobra, da, daj, daj, daj pochodnie.
Dobra, zbieram go tutaj. Teraz już, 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 daję tutaj. O, postawiłem.
O Jezus, jak jasno, nareszcie.
Dobra, super, w końcu coś widać.
Boże.
Dobra, robię, robię, robię resztę, yy, pochodni, żebyśmy mieli ich dużo i tobie też dam troszkę.
Okej, okej, okej.
O nie, plączą mi się palce, tak się stresuję, stary.
No ja też się mega stresuję, Boże, jak nas znajdzie policjant.
Zaraz tutaj policjant może tu być w każdej chwili.
Musimy, musimy gdzieś jakąś, jakieś diamenciki może nawet znaleźć, no żebym miał jakiś w ogóle, wiesz, jakiś taki start, no bo to, no, nie wiem, teraz nie mogę wrócić.
Dobra, patrz. Masz. Tutaj.
Już chciałem sam uciekać, ale no naprawdę było tak ciężko, no ja tyle bym czasu kopał takie wyjście, bo to wiesz, z łapki bym musiał wszystko, nie?
No dokładnie, wiem, wiem.
Więc tutaj na szczęście dobrze, że przyszedłeś, dobrze, że się wszystko udało.
Wrócę się tylko jeszcze po ten crafting, który tam mieliśmy na górze. Albo nie, dobra, nie będę się cofał po niego.
Dobra, dobra.
Mam mnóstwo, no, mam mnóstwo drewna, więc bezproblemowo.
Może z nowego zrobić. Dostawiaj go gdzieś tutaj i lecimy szukać.
I lecimy zaraz na dół, tak.
W Kejwiku ciekawych rzeczy.
Tylko czekaj, dobra, w tym miejscu zrobię na, takie miejsce, w którym będziemy sobie rzeczy ogarniać. Zrobię nam trzy piecyki.
No właśnie też zrobimy jeden piecyk, to możesz postawić, no.
O, dobra. Dajemy, dajemy coś takiego.
<laughs> Dobra.
I wiesz co, zrobię jeszcze skrzynkę zrobię, żebym mógł tutaj zostawić jakieś itemy, których nie potrzebuję.
Okej, okej.
Dobra. Co tutaj mamy?
Dobra, coś takiego.
Creeper. Chodź zobaczyć creepera.
I odkładam tutaj ten bruk. Jest creeper tam?
Creep, creeper na nas czeka. Może zrobić sobie jakiś miecz. Masz może e, mieczyk, jakiś mieczyk, no.
A, yy, nie mam, mam tylko mogę ci z kamienia zrobić jakiegoś.
Patyk, patyk, no, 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 no. To, to jest już rewelka, jak będzie kamieniem.
To proszę, wyrzuciłem ci.
A, bo tutaj dałeś drewno, dobra. O, dziękuję ci bardzo. No, jest mieczor.
Tak, tu w tej skrzynce już oddałem wszystko, co tam jest yy, potrzebne.
No, już jest jakiś ekwipunek. Pamiętajcie, że jak na start wygląda to dobrze.
Dobra, to idziemy teraz na dół, stary. Coś znajdziemy jakiś...
Okej.
Trzeba cię uzbroić teraz, żebyś był gotowy na walkę jakąkolwiek.
No właśnie, no coś z żelaza chociaż.
O, ile tu jest mobów! Ile mobów!
Ale jest żelazo.
To będzie ciężkie.
O, mamy żelazo. Pierwsze żelazo po wyjściu z paki.
A! A!
I co jest? Tu dziura była.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Yy, żelazo zbieram.
Kopiesz żelazo, kopiesz żelazo, dobrze, kop żelazo. Ja tu też znalazłem żelazo, to już będziemy mieli coś, żebyś, żebyś mógł się tutaj yy, uzbroić jakoś lepiej, nie?
No dwa niestety.
No bo to jest, to jest bardzo, jest bardzo ważne.
Dobra.
Dobra, mam znowu żelazo. Dużo go jest, dobra.
Ja właśnie tutaj nigdzie nie mam żelaza w ogóle.
Ej, złoto mam, złoto, zrobimy ci złote coś.
Jaki to jest poziom? Dobra, dobra, dobra. Też mam właśnie tutaj złoto. Ty, to jest w ogóle jedenasty poziom. To tutaj mogą być nawet diaksy.
Mogą być diamenty, mogą być diamenty. Ja bym ich poszukał, bo, bo w sumie to policjant jest uzbrojony bardzo.
Przydadzą się. Właśnie, no trzeba zrobić jakieś lepsze zbroje. No bo nie mamy szans z policjantem.
Mam, mam węgiel znowu, więc będziemy mogli sobie prze-, przetopić to wszystko. To jest też...
O, ale się tak nie wyspałem w tym więzieniu, ci powiem. No to jest totalne...
No, twarde łóżka, twarde łóżka tam mają, twarde łóżka, strasznie.
No tak, mega, mega. No już tylko czekałem, aż wreszcie się uwolnię, jak wreszcie ucieknę.
E, emerald, emerald.
Emeralda masz? Wow!
No minąłeś go, minąłeś go nawet, stary.
Gdzie? A tutaj!
Tutaj.
Przecież naprawdę go nie widziałem. O co chodzi?
O, dwa emer-, trzy emeraldy mi wypadły.
Dobra, mam sześć, mam sześć żelaza, wiesz co?
Bo mam, bo mam szczęście.
Ej, tu jest jeszcze emerald, ominąłeś.
Wow, ile emeraldów!
O, ale co się dzieje w ogóle? Emeraldowa kopalnia.
Będziemy mogli pójść jeszcze z jakimś villagerem też jakiś deal zrobić, bo wtedy będziemy, wie, może coś dostaniemy za to, nie?
Tak, tak, tak.
Ej, szukamy diamentów tu?
Nie, idę już sobie zrobić.
Czy ty idziesz teraz przepalać?
E, tak, to ja idę przepalać, ja idę przepalać.
Co ja poszukam diamentów.
Dobra, dobra, dobra.
To ja poszukam tu diamentów. To jest idealnie jedenasty poziom.
Powiedz mi, Tościk, y, czy coś się w wiosce zmieniło, odkąd byliśmy zamknięci?
No. No właśnie nic się nie zmieniło, nikt nie miał nic do robienia.
O Jezus święty.
Stary, to jest dramat.
A co z naszym biznesem? Jak myślisz, czy to powróci?
Którym?
No, nasz nielegalny biznesik, no.
Na nielegalny ja bym już, stary, nie robił w to. Ja... O, mam diamenty, stary, mam diamenty, mam diamenty.
Trzeba go będzie zamknąć chyba. Masz diaksy?
Tak, idealnie, stary, uz-, od razu ci uzbroimy, ale mamy szczęście teraz.
Dobra, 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 no to super.
Ej, ale ich tu dużo, jeszcze mam szczęście na kilofy, to już w ogóle będziemy ich, może na całą zbroję starczy.
Dobra, ja sobie właśnie w tym momencie przepalam już, wiesz?
dwanaście, jeszcze potrzebuję więcej, potrzebuję więcej. Dobra, lecę dalej, może coś znajdę jeszcze.
Ja zaraz do ciebie przyjdę, tylko sobie właśnie przepalę troszeczkę tutaj żelaza.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Oj, ale ja nie wiem, czy mi starczy. Nie.
A na co chcesz, żeby ci starczyło?
Nie. Jak mi skończy się palić węgiel, to będzie przypał.
O, emerald kolejny.
Ale może się uda. Wiesz co, powiększę naszą troszkę bazę, bo tutaj jest tak miejsca troszkę...
Powiększ, powiększ, powiększ.
Tak troszkę można powiększyć, że tak powiem.
Dobra, dobra. Może znajdę zaraz jakieś diamenty znowu, bo...
Udało się, dobra. Mam żelazo.
Bo przydałoby się. Masz, masz? Dobra, to chodź tutaj do mnie i kop.
Idę.
I znajdziemy. Mam nadzieję, że zaraz się uzbroimy na pewno. Gorzej z enchantami, bo to może być ciężkie, bo nie mamy książki żadnej ani trzciny.
Yeah. Ale wiesz co, na razie enchanty to tak spokojnie do celu. Wszystko zdobędziemy w swoim czasie. Bije mnie w ogóle szkieletor.
No, dokładnie. O, coś mi się stało na komputerze, przepraszam bardzo. Jakiś dźwięk był. <laughs> Dobra.
Co, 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 co tam?
Nie wiem, jakiś dźwięk mi się tutaj zrobił dziwny.
Wow. Ja na szczęście nie słyszałem.
Dobra, dobra, kopię dalej, kopię dalej.
O nie, ale mam mało H P. Dwa, dwa serduszka. A gdzie ty się pokopałeś? Gdzie ty się wkopałeś? Do góry? Gdzieś poszedłeś?
Nie, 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 ja się kopię na jedenastym poziomie, przy tej lawie, stary.
A, przy lawie.
Tak, przy lawie, bo ja tu diamentów szukam dla ciebie. No i znalazłem, stary, ida... Chodź tu zobacz, chodź tu zobacz.
Ale ja nie wiem, w którą stronę ty się pokopałeś w ogóle.
Jak ja się wykopałem idealnie. Tu, tu, tu. Czekaj, czekaj, już wyjdę tam. O, o, jesteś, jesteś.
A, widzę, widzę, widzę.
Patrz, tu powiedziałem, że tu siedzę, znaczy tu kopię, żeby znaleźć diamenty i patrz, wykopałem się dwa w bok i znalazłem.
Widzę cię, nadciągam. Mhm. Yeah, <laughs> jaki fart.
Idealnie, dobra, stary, kopię to na szczęściu. Zabrałeś tam jakiegoś diamenta, ile mamy ich już?
Eee, masz jeden?
Masz jednego tylko, tak?
Tak, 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 ile miałeś?
Dobra, czyli mamy dwadzieścia dwa diamenty. dwadzieścia cztery są chyba na zbroję potrzebne.
dwadzieścia dwa? Tak, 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 no, no to już mam prawie na całą zbroję, ale myślę, że nie będę robić zbroi.
To już Ej, kolejne diamenty!
Nie.
Jaki fart w tym odcinku!
Nie.
Co się wydarzyło, stary?
Co?
Dobra, kopię to tym kilofem na-, ze szczęściem.
Dwa obok siebie?
Jaki fart!
Jak to jest możliwe?
Nie wiem właśnie.
Masz trzy, masz trzy, masz trzy, bo mi dało troszeczkę.
Dobra, mamy trzydzieści pięć diamentów, stary, idziemy robić ci zbroję. Już mamy wszystko, czego potrzebujemy.
Chodź, chodź, zrobimy zbroję.
Nie spodziewałem się, że to tak szybko uda nam się ogarnąć.
Ja. Ale o co chodzi w ogóle?
Nie wiem, nie wiem, ale pięknie, idealnie, stary.
Kurczę, nie wiem. No to już mam taki ekwipunek potężny, no to już jest po prostu totalny sztos.
Nawet jest tu lapis lazuli, żeby zrobić enchanty, ale nie mamy enchantu, więc tego nie, tego już nie, no to już jest za dużo roboty, to to będziemy musieli pójść do wioski, jak już stąd wyjdziemy.
Nie mamy jeszcze obsydian, potrzebujemy.
Trzeba na szybko zenchantować coś.
Tak, no na razie tutaj się trzeba ukryć, wiesz, żeby się policjant... Bo on nas tutaj nie znajdzie, no nie ma szans, żeby nas tutaj znalazł.
No, dokładnie, dokładnie. Dokładnie, dokładnie, dobra, wylatuję tutaj do góry.
Chodź, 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 chodź. Uważaj, bo cię goni pajączek.
I już robimy ci tą z-
Ale dobra, na szczęście nie, nie dogonił.
A, skubany, dobra. Robię ci zbroję, stary, na szybko.
Dobra, dobra, dobra.
Robię tak, napierśnik, buty, czapka, e,
Ale szczęście. Tak, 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 ależ jak to?
spodnie. Ej, i jeszcze mamy jedenaście diamentów, stary, masz tutaj to, już załóż to.
Nie, poczekaj.
A ja ci zrobię jeszcze miecz.
Jo. Jezus, jak ja dawno nie miałem diaksów na sobie. Boże, jak to pięknie wygląda. Nareszcie diamenty.
Dobra, robię ci... Miecz i kilof ci nawet zrobię, stary. Teraz to już nas stać na wszystko.
Naprawdę miecz kilof, no to ty...
Patrz, nawet...
Kurczę, idealny start po ucieczce.
Nawet ci siekierę zrobię.
Idealny start po ucieczce.
Siekierę... Stary, wszystko ci zrobiłem.
Nie, na wszystko starczyło.
Masz, masz to?
Ja!
Wszystko mieliśmy z tych diamentów.
Jaki equipment!
Jeszcze mam dwa, jeszcze dwa mi zostały.
O co chodzi w ogóle? No to teraz to już mogę, no nie, teraz już bym policjanta pokonał. Gdzie jest ten policjant? Dawajcie mi tego policjanta.
Nie, nie, jeszcze, jeszcze enchanty są bardzo ważne, ale jesteśmy w dwójkę, ja mam enchanty, więc w sumie mamy szansę.
Także jak widzicie, mamy już wszystko, diamentowa zbroja, diamentowy ekwipunek, bo sikierka, mieczor i jakiś tutaj kilofek, łopata, no wprawdzie to nie są jeszcze nasze przedmioty, ale do tego dążymy, tak Tościk? Zrobimy to, zrobimy to, a w tym odcinku to już będzie wszystko, dziękuję wam za oglądanie i zostawcie łapę w górę, suba, wbijajcie na kanał do chłopaków i widzimy się w następnych odcinkach jutro.
Tak, dokładnie, dokładnie. O, pająk! Papa, elo, elo.
Elo!